Witamy wszystkich bardzo serdecznie w naszej kolejnej już wideo prezentacji. Dzisiaj naszym głównym bohaterem będzie Honda CR-V. Samochód został wyprodukowany w 2011 roku. Silnik to dwulitrowa benzyna o mocy 150 koni, sprzężona z sześciobiegową skrzynią manualną oraz napędem 4x4. Samochód został odkupiony od pierwszego właściciela, także przez 9 lat tylko jedna osoba auto użytkowała. Ogromny plus, bardzo niski przebieg, jak dobrze pamiętam 76 tysięcy z małym haczykiem, albo 78, za chwileczkę sprawdzę, to Państwu dokładnie powiem. 78 373 km. Auto serwisowane tylko i wyłącznie w autoryzowanej stacji obsługi Hondy. Można to potwierdzić sobie w serwisie. Także samochód tylko i wyłącznie serwisowany w ASO. 2011 rok, jeden właściciel i auto całe w oryginalnym lakierze, wszystkie szyby fabryczne. Praktycznie nowe opony Continental. Proszę zobaczyć, bieżnik co najmniej 6 mm. Rok produkcji 18, także dostają Państwo auto ze świeżymi oponami. Ostatni przegląd olejowy był wykonany rok temu w lipcu przy przebiegu 69 tysięcy. Także przebieg jeszcze, że tak powiem, do następnego przeglądu nie został osiągnięty, natomiast no, z uwagi na to, że jest rok, to polecamy wymianę oleju. Możemy to oczywiście zrobić w naszym zakresie, jeżeli ktoś z Państwa będzie sobie życzył. Na auto wystawiamy fakturę VAT marżę, więc nie płacą Państwo 2% podatku PCC. Przepiękny grafitowy kolor, bardzo ładny wzór felg, czujniki parkowania z przodu oraz czujniki parkowania z tyłu, ciemne szyby, chromowane dodatki. Przejdziemy do środka. Cztery elektryczne szyby, również elektryczne lusterka, lusterka również składane. Oczywiście centralny zamek, wyłączalna trakcja, bardzo ładne i bardzo wygodne fotele, Alcantara ze skórą w bardzo ładnym stanie, nic nie jest zniszczone. Tak wygląda wnętrze. Przejdziemy na tylną kanapę. Tutaj również nie widać jakichkolwiek oznak zużycia.
Bagażnik. Jest taka półeczka, którą można sobie złożyć. Można ją położyć tutaj, także jest bardzo wiele kombinacji, jeżeli chodzi o płaszczyzny w bagażniku. Tutaj mamy koło dojazdowe. Auto jest już opłacone, także zostaje Państwu tylko i wyłącznie zarejestrowanie samochodu w Wydziale Komunikacji. Wiąże się to z kwotą 256 zł. Dostają Państwo auto po przeglądzie w Polsce, z opłaconą akcyzą, tłumaczeniami dokumentów, no i fakturą oczywiście od nas. Jeżeli będą Państwo sobie życzyli, jak najbardziej możemy podjechać do wybranego warsztatu, tudzież serwisu na terenie Warszawy, aby mogli Państwo sprawdzić stan samochodu. Nie mamy nic do ukrycia, także bardzo chętnie pojedziemy i auto sprawdzimy. Jeżeli ktoś z Państwa będzie sobie życzył. Przebieg, tak jak mówiłem, 78 373 km. Kierownica wygląda jak nowa, w ogóle brak jakichkolwiek oznak zużycia. Tu sterowanie mamy radiem. Tu mamy tempomat. Dwustrefowy klimatronik. Tutaj mamy radio. Podgrzewanie foteli dwustopniowe. Tutaj mamy miejsce na kubeczki. Tutaj mamy jeszcze jeden schowek. Jest tam, jak dobrze pamiętam, wejście na zapalniczkę i USB. Także tak to wygląda we wnętrzu. Jeżeli ktoś by z Państwa był zainteresowany, to zapraszamy do kontaktu. Mogą nas Państwo znaleźć na stronie internetowej używanypewniak.pl. Jesteśmy dostępni również na Facebooku, wystarczy w wyszukiwarkę wpisać Używany Pewniak, a także na Otomoto używanypewniak.otomoto.pl. Jeszcze chciałem dodać, że w aucie mamy fotochromatyczne lusterko wsteczne. Także zapraszamy serdecznie do kontaktu. Mamy jeszcze lustereczko, żeby widzieć, co dzieje się na tylnej kanapie. Także raz jeszcze zapraszamy i pozdrawiamy Państwa serdecznie.